Boże. Mi jest tak głupio czasami, jak, <laughs> jak słyszę na przykład teraz modlitwę, którą odmówiliście. Ja sam nic nie mówiłam, bo jej nie znam, dlatego że y, moja zmiana mojego życia nastąpiła we Włoszech i ja nauczyłam się pierwszej zdrowaśki po włosku. Y, także po polsku znam y, modlitwy takie, które się robią na mszach świętych, ale wielu nie znam. I tak mi jest czasem głupio w Polsce, że wszyscy się modlą, a ja tak stoję i się <laughs> patrzę. Wiecie, ciepło jest? Gorąco trochę. <laughs> Damy radę. Ech, od czego zacząć? Wiecie, ja wiele razy już mówię w Polsce, wiele spotkań mam, ale jeżdżąc po całym świecie i przede wszystkim mieszkając we Włoszech i mając rodzinę w tamtym kraju, po polsku wiele nie mówię, także czasami będę przekręcać jakieś słowa, na pewno się pośmiejecie, będę jakoś krzywić te polskie zda- zdania, ale przynajmniej nie będzie nudno. Ja, żeby powiedzieć wam, jaka jest moja historia, którą myślę, że niektórzy już znają. Kto z was zna moją historię? Wszyscy. <laughs> No to idę do domu. <laughs> Mój mąż też rękę <laughs> podnosi, nawet jeżeli nie rozumie po polsku. Dobra, ale no powiedzieli mi dzisiaj, się pytałam, o czym mam mówić. Czy mówić wam o czystości, o ruchu czystych serc, czy o mnie? I mi powiedzieli, nie musisz opowiedzieć świadectwo. No to dobra, to będę cały czas o mnie mówić. Nie lubię o sobie gadać, <laughs> dlatego yy, za każdym razem proszę was, żebyście, yy, jak ja mówię, w sercu się pomodlili, bo to za każdym razem jest jakby przeżywanie tego samego. Więc ja urodziłam się w Warszawie, w Warszawie takiej szarej, komunistycznej, gdzie nic nie było, trzydzieści trzy lata temu, wszystko było szare. Pamiętam, że kupowało się za kartki, a nie za pieniądze. Moja rodzina była rodziną bardzo biedną, ale ja byłam szczęśliwym dzieckiem, bo miałam cztery lata, dwo, dwoje rodziców, co mnie kochali i o niczym innym nie marzyłam. Jak miałam cztery lata, to już właśnie przestałam być taka szczęśliwa, bo urodziła się moja siostra. I od tamtej pory musiałam się z nią dzielić wszystkim, moimi ubraniami, moimi zabawkami, ale przede wszystkim miłością moich rodziców. I zostałam takim samotnym dzieckiem. I wiecie, tak, taka terrorystka byłam trochę z moją siostrą, zamykałam ją w ciemnym pokoju, czym więcej ona płakała, tym bardziej ja byłam szczęśliwa. Tak ją nie za dobrze traktowałam, bo właśnie się urodziła i zabrała mi to, co jest najważniejsze, tą miłość rodziców.
I tak sobie tak samotnie szłam do kiedy miałam dziesięć lat. Mój tata to był dobry człowiek, o dobrym sercu, ale był niestety alkoholikiem. I jak miałam dziesięć lat, to umarł. Wchodził po takich schodach, co go prowadziły tylko i wyłącznie do następnej butelki wódki w sklepie. Ale to były schody, co zaprowadziło go gdzie indziej. On poślizgnął się, uderzył głową w ziemię, umarł. Dwa dni leżał na chodniku, to był styczeń, więc wiecie, jak w styczniu jest y, ciepło w Polsce. I dwa dni leżał na tym chodniku, ludzie obojętnie obok niego przechodzili, bo myśli, myśleli, że to jest następny pijak z Polski tam trzydzieści lat temu, który się upił i zasnął sobie na ziemi. On już nie żył. Moja mama, jak on umarł, zaczęła do domu przyprowadzać różnych facetów. Jeden z tych facetów się do mnie dobrał, miałam dziesięć lat. Kiedy jej o tym powiedziałam, ona mi nie wierzyła, bo wiele razy jest lepiej nie wierzyć. Jest lepiej nie widzieć, żeby się nie przyznawać do naszych błędów jako rodzice. Ja zaczęłam nienawidzieć mojej mamy, bo była. Nienawidziłam mojego ojca, bo już go nie było. Nienawidziłam całego świata. Uciekałam z domu, uciekałam ze szkoły, chowałam się na ulicy. Moi przyjaciele to byli ci, <coughs> przepraszam, co sprzedawali narkotyki. My kradliśmy po sklepach. Wiele razy policja nas szukała. I żyłam takim światem wolności, nie? Nam się wydawało, że nikt nad nami nie ma kontroli, że możemy robić to, co nam się podoba i że jesteśmy bohaterami. A tak naprawdę zdaliśmy sobie sprawę, że wtedy o życiu nic tak naprawdę nie wiedzieliśmy. I ja muszę wam powiedzieć, że jakbym została tam, gdzie zostałam, to, co się mi się później stało, to jest nic w porównaniu z tym, co, co mogłam tam przeżyć. Większość moich znajomych niestety albo już nie żyje, albo siedzi w więzieniu. Moja siostra sama ma y, trzy, nie wiem jak się mówi po polsku, trzy procesy y, i była w więzieniu i od lat y, leczy się z heroiny i nie może z tego wyjść. Także ja na pewno daleko bym nie zaszła. Uciekłam stamtąd, dlatego że szukałam szczęścia. Szczęścia, którego w domu nie znalazłam, dlatego że nikt na świecie nie, nie, nie rodzi się zły. My jak jesteśmy dziećmi, rodzimy się wszyscy o takim czystym sercu, nie? Z wielkimi nadziejami, szukamy tej miłości, szukamy szczęścia. A tak naprawdę to rodzice i osoby dorosłe tym dzieciom wiele razy zadają ból, zadają rany przez własny egoizm i potem te dzieci mylą drogę, szukając szczęścia na własną rękę. I tak się właśnie stało. Jak miałam trzynaście lat, <clears throat> postanowiłam odebrać sobie życie, ponieważ moja babcia w sądzie poprosiła o opiekę nade mną, moja mama już nie była w stanie, wpadła w depresję, w ogóle nie można było się z nią dogadać. Została sama z dwojgiem dzieci.
I po paru tygodniach babcia już mnie nie chciała, dlatego że ją bardzo źle traktowałam. Ale to też dlaczego? Nie dlatego, że ja nie lubiłam mojej babci, bo moja babcia była osobą, którą ja najbardziej kochałam na świecie, ale dlatego, że się bałam. Bałam się, że ona też mnie zostawi i chciałam jej pokazać, że ta cała jej miłość nie wystarczy, żeby mi wybaczyć naprawdę wszystko. I czym bardziej chciałam być przez nią kochana, tym bardziej ją źle traktowałam, żeby ją właśnie na tą próbę wystawić. Kiedy ona powiedziała w, w tym sądzie, że ona już mnie nie chce, postanowiłam odebrać sobie życie, bo czułam się jak niczyje dziecko, nie? Nikt mnie nie chciał, wiatr mógł mnie ze sobą zabrać, bo e, taka byłam lekka i wszyscy mieli mnie gdzieś. E, wzięłam proszki, wylądowałam w szpitalu, e, tam mnie odratowali. I uciekłam ze szpitala, bo chcieli mnie zamknąć w takim domu opieki dla dzieci, które dobrze się nie zachowują. Przyszedł psycholog ze mną rozmawiać, a ja się na niego tylko denerwowałam. Mówię, co on ode mnie chce? Czemu on udaje, że chce mi pomóc? Ja przecież krzywdy nikomu nie robię, robię krzywdę tylko samej sobie. I uciekłam ze szpitala, szukała mnie policja, szukała mnie opieka społeczna. I tak uciekałam do kiedy miałam szesnaście lat. Wtedy poznałam takie osoby, które zaproponowały mi pracę modelki w Mediolanie. Wyjechałam, niepełnoletnia, nie miałam tu dużo do stracenia. I nie dojechałam wtedy do Mediolanu, dojechałam pod Turyn, to jest takie inne miasto, gdzie zamknęli mnie w garażu przekształconym w lokal trzeciej kategorii. Zabrali mi dokumenty i chcieli, żebym pracowała jako y, dziewczyna do towarzystwa. I wiecie, ja miałam siedemnaście lat, bez dokumentów, to było y, siedemnaście lat temu. Nie mówiłam żadnym językiem niż po polsku i między tymi osobami był także inspektor policji włoskiej, co przychodził się zabawiać do tego lokalu, więc ja nie mogłam nawet policji prosić o pomoc. Y, Jeden z klientów przed ucieczką mnie zgwałcił i potem udało mi się uciec dzięki takiemu chłopakowi, którego nigdy więcej nie widziałam. Ja na niego mówię mój anioł stróż, bo w momencie, kiedy najmniej tego się spodziewacie, ten wasz anioł stróż przychodzi naprawdę. I ten chłopak pomógł mi stamtąd uciec. <sighs> Teraz ja was widzę i wszyscy macie takie, nie wszyscy, ale prawie, takie smutne miny. Ja nie jestem dzisiaj tutaj, żeby was y, zasmucić, y, dlatego że ja dzisiaj nie czuję się ofiarą. Wiecie, ja dzisiaj myślę, że wiele razy cierpienie to jest szczęście, bo nie tylko nas nie odsuwa od Pana Boga, ale nas przybliża do Niego. Ja dzisiaj myślę, że to wszystko, co mi się zdarzyło, musiało mi się zdarzyć, żebym mogła być tutaj przed wami i wam powiedzieć, że Pan Bóg istnieje i że można przebaczyć naprawdę wszystko.
Ja nie wróciłam do Polski, jak udało mi się stamtąd uciec. Bo w moim gronie wszyscy mi mówili, że ja nie zasługuję na marzenia, że ze mnie nic dobrego nigdy w życiu nie będzie. Kiedyś parę, <clears throat> parę dwa lata temu chyba T V N poszedł do mojej szkoły, do podstawówki i chcieli, robili o mnie reportaż i poszli do pani dyrektor, żeby się wypowiedziała. Pani dyrektor powiedziała, <clears throat> ja pamiętam Golędzinowską, ale lepiej, żeby się, żebym się nie wypowiadała, bo nic dobrego o niej nie mogę powiedzieć. <laughs> Także jak byłam mała, wszyscy mnie już skreślili. E, wszyscy mówili, że ja na nic nie zasługuję, że nie mogę marzyć, bo marzenia są tylko dla tych pięknych i bogatych. A ja nie byłam ani piękna, ani bogata, ale miałam marzenia i chciałam pokazać światu, że mo- mogę je zrealizować, że każdy z nas, nawet jak nie jest piękny i nie jest bogaty, ale ma marzenia, może je zrealizować. I wiecie, udało mi się stamtąd uciec. Nie wróciłam do Polski, dojechałam w końcu do Mediolanu i tam poznałam ten świat kolorowy, nie? Ten, co myślimy, że nam daje szczęście. Ludzi bogatych, samochody piękne. Mówię, Jezu, no to jest szczęście. My dzisiaj widzimy to w telewizji i myślimy, że kasa daje szczęście. <clears throat> Spotkałam takiego chłopaka, z którym wtedy myślałam, że to miłość, nie? Wielka. Się zakochałam i co weekend my jeździliśmy do Monte Carlo, do Saint-Tropez, co chciałam, to miałam, on bardzo bogaty. Od razu weszłam w ten świat show biznesu, zaczęłam pracować dla agencji mody i dla telewizji. I tak po paru latach, przez dwa lata zachłysnęłam się tym szczęściem takim fałszywym. I po dwóch latach zdałam sobie sprawę, że czegoś zaczyna mi brakować. I wiecie, jak, o nim, jak z nim o tym porozmawiałam, on mi powiedział: Ania, ja mogę dać ci wszystko, ale o jedną rzecz nigdy mnie nie proś, bo ja nie wierzę, że istnieje. Nigdy nie będę ci mógł dać miłości. A kiedy ja mogłam mieć wszystko, to jedyną rzeczą, którą chciałam, była ta, której my za pieniądze nigdy nie będziemy mogli kupić. I to była miłość. Wiecie, od tamtej pory zdałam sobie sprawę, że w życiu są rzeczy, których za pieniądze nigdy nie będziemy mogli kupić. Wpadłam w depresję. W Mediolanie wiele osób bierze narkotyki. Ja też brałam bardzo wiele narkotyków. Wiele razy nie, <clears throat> nie spałam w nocy, spałam w dzień tylko i wyłącznie jak brałam proszki nasenne. Wiele razy chodziłam po, na czworaka po domu i szukałam w szparach podłogi po trzydniowej imprezie, jak dealer już nie odpowiadał na, na telefony, czy może jeszcze gdzieś w tych szparach podłogi został kawałek kokainy z wieczoru wcześniej. Nie pamiętałam nawet, co robiłam parę godzin temu. I którejś nocy obudziłam się, bo mój pies szczekał i obok mojego łóżka stał taki starszy pan z brodą, co się na mnie patrzył i kiwał głową.
Ja sobie pomyślałam, nie? <laughs> Po alkoholu, po narkotykach na pewno mam jakieś jazdy, jakieś zwidy. Zapaliłam światło. Mój pies cały czas szczekał na tego starca, on cały czas tam stał, patrzył się na mnie i kiwał głową. I nic nie mówił, ale tak jak się na mnie patrzył, tak jakby, jak ja bym słyszała jego głos, jakby on do mnie przemawiał i to, co nie mówiąc mówił do mnie, było: Ania, co ty robisz? I potem się rozpłynął. To było, nie wiem, już teraz z dziesięć lat temu, myślę. Wiecie, nie chodziłam do kościoła. Mój kościół się skończył na pierwszej komunii świętej, do której poszłam, bo wszyscy szli, a tak naprawdę nie wiedziałam, po co się tam idzie. Jak widziałam księdza, wychodziła mi wysypka. Jak widziałam kościół, przechodziłam na drugą stronę ulicy. Kto chciał mnie do kościoła zaprowadzić, nigdy więcej mnie nie widział. Dla mnie był lalusiem. I wiecie, dopiero po latach, jak ja pojechałam mieszkać do Medjugorja, dali mi w prezencie książkę, która opowiadała o życiu pewnego świętego. I na okładce tego, tej książki było jego zdjęcie. I to było zdjęcie ojca Pio. Ja dopiero po nie wiem ilu latach od tego zdarzenia zdałam sobie sprawę, kto to przyszedł, żeby mnie odwiedzić, żeby mnie ostrzec. Bo jak tak dalej bym się zachowywała, to daleko bym nie zaszła. Wiecie, od tamtej pory moje życie zaczęło się zmieniać, ale takim dzisiaj jesteśmy tutaj w domu, on jest dedykowany ja, e, świętemu... Zaraz wam zasłonię. <laughs> Czekaj. Lepiej? Okej. Dzięki. E, świętemu Janu Pawłu drugiemu. I wiecie, co mnie najbardziej to dotknęło? Jak ja któregoś dnia po imprezie wróciłam do domu w Mediolanie i zobaczyłam mojego chłopaka z moimi kolegami, którzy wciągali kokainę na twarzy Jana Pawła drugiego. Na książce, która opowiadała o jego życiu i na okładce była jego twarz. I oni wciągali sobie na jego twarzy kokainę. Ja... Aż Jezus się właśnie <laughs> zdenerwował. Spadł z, krzyż, z krzyża. <laughs> Dobra. Okej. I, yy, I co się stało? Ja na nich się wtedy tak spojrzałam i to tak jakbym się w lustrze odbiła, nie? I widziałam takie śmiejące się małpy i patrzę na nich i tak jakbym się odbijała w lustrze i mówię, ja też tak wyglądam. Od tamtej pory zaczęłam zmieniać moje życie, ale cały czas pracowałam w, w showbiznesie, w Mediolanie, ale przestałam brać narkotyki.
I wiecie, któregoś dnia taki wydawca usłyszał moją historię i mój przekaz dla świata to był taki, że jak ty jesteś biedny i brzydki, ale masz marzenia, to możesz je zrealizować. Ja temu wydawcy opowiedziałam tą moją historię. On patrząc się na mnie, powiedział: Ania, słuchaj, ja patrząc ci w oczy zrozumiałem, że twoja historia jest ważna, że ją muszę opisać, czyli wydamy ci książkę o twoim życiu, ale pod jednym warunkiem. Ty musisz pojechać ze mną wcześniej do Medjugorja. Zobaczysz, że jak wrócisz, twoja historia nie będzie już napisana w ten sposób. Ja mówię, no dobra, no, on mi książkę wydaje. Pojadę do Medjugorja, chociaż nie potrzebuję. Bo kto z nas potrzebuje Boga, jak jest nam dobrze? Nikt. My potrzebujemy Boga tylko jak jest nam źle, jak musimy prosić o łaski, jak jest nam dobrze, Bóg jest na ostatnim miejscu i dla mnie też tak było. Pojechałam do Medjugorja tylko, żeby zrobić łaskę temu Diego się nazywa, wydawcy. I tam siedziałam przez pierwsze dni, wyśmiewałam się ze wszystkich. Nie wiem, kto z was był w Medjugorju. Nikt. A wiecie, ktoś był. A dzięki. Kto nie był, czy kto nie wie, co to jest, podobno mówią, że tam od ponad trzydziestu lat są objawienia Matki Boskiej jeszcze do dzisiaj, które i ona pierw sześciu dzieciakom, teraz oni są dorośli, daje te orędzia dla całego świata. Przez Watykan jeszcze nie zostały te objawienia uznane, ponieważ póki objawienia są w trakcie, Watykan nie może ich, ich uznać. Ale wiem, że Jan Paweł drugi są listy, które on pisał do rodziny z Krakowa, do pani Zofii, gdzie mówi, ja dziękuję pani za wszystkie informacje, co pani mi podaje o Medjugorje, bo ja też codziennie jadę, pielgrzymuję tam w modlitwie. I cieszę się z tych wszystkich, którzy tam znaleźli e, wiarę i, i, i napęd, nie wiem jak się mówi po polsku, do modlitwy. Także ja tam pojechałam, wie, nie wiedząc wiele, pojechałam na tą górę objawień, gdzie tam niby są te objawienia. Stałam tam od szóstej rano do dziewiątej, pełno ludzi, a ja nic nie widziałam, nic nie słyszałam i nic nie poczułam. Poszłam do tego wydawcy, mówię, słuchaj, to jest wszystko jak, jakieś wielkie oszustwo, jakiś wielki biznes, tu nic się nie objawia, bo ja nic nie słyszałam, nic nie widziałam, nic nie poczułam. On mówi z takim pokojem, co mnie wtedy strasznie wnerwiał. Mówi do mnie, Ania, ty jeszcze nie wiesz, ale w twoim sercu już coś się zmieniło. Ja mówię, to jest w ogóle jakiś psychol. <laughs> Mówię, co on może wiedzieć, co się zmieniło w moim sercu? Poszliśmy po drugą górę, co jest w Medjugorje. Ona jest taka wysoka, stroma, pełna kamieni. I tam jest droga krzyżowa. Ja pięć lat temu nie wiedziałam nawet, co to jest droga krzyżowa. I pod tą górą cały czas ten Diego mówi do mnie, Ania, kiedy będziesz tam wchodzić, pomyśl o Jezusie, co z krzyżem na plecach, cały poraniony, wchodził po górze Kalwarii. Ja sobie pomyślałam, ja nie mogę, gdzie ja jestem? <laughs> W wariatkowie jakimś. Mówię, po co ja mam myśleć o Jezusie, o Jego problemach, co mnie obchodzą problemy Jezusa z dwóch tysięcy lat temu. Zaczęłam wchodzić po tej górze, doszłam do trzeciej stacji i tam sobie usiadłam, bo ona była bardzo trudna i bardzo stroma. I mówię, ja nigdzie dalej nie idę, zejdę na dół do baru, wypiję sobie piwko, potem inni pójdą na górę, zejdą na dół i mi powiedzą, co tam było. I tam usłyszałam taki głos, co mówił do mnie: Ania, ty tutaj przyjechałaś i póki tam na górę nie wejdziesz, nigdy się nie dowiesz, po co tutaj przyjechałaś. To ja spojrzałam na te wszystkie babcie staruszki, nie, co jeżdżą na pielgrzymki, z różańcem w ręku, co tak biegały po tych skałach w tą i z powrotem. I mówię, one schorowane, starsze i nie narzekają, a ja tam siedzę i narzekam. Zaczęłam się wstydzić. Mówię, nie, ja też dam radę. Wzięłam różaniec do ręki. Ten zrobił mój mąż. Wzięłam różaniec do ręki i zaczęłam iść. Ale przyrzekam wam tak, jakby ktoś mnie popychał. Jakby ta góra się w ogóle obniżyła specjalnie dla mnie. Weszłam na sam szczyt, tam jest taki wielki biały krzyż i padłam przed nim na kolana i zaczęłam się modlić. Ale to nie ja się modliłam, bo ja pięć lat temu nie umiałam nawet się modlić. To, to te słowa wychodziły mi same przez usta. I tam usłyszałam ten sam głos, co mówił do mnie: Ania, ty musisz przebaczyć. Musisz przebaczyć tym wszystkim, co zrobili ci krzywdę. Otworzyły się mi usta i wydobyły się z nich dwa słowa. Wybaczam wam. Dwa słowa takie proste, nie? Ale spróbujcie powiedzieć je od serca. Jest bardzo trudno. Kiedy mi się udało wypowiedzieć te słowa, moje serce, co było zrobione z kamienia przez lata, rozwaliło się w tysiące kawałków i poczułam taką wielką ulgę. Zaczęłam płakać. Wszystkie łzy, co przez lata trzymałam w sobie, bo ja musiałam zawsze być tą, która może wszystkim wszystko pokazać, która może wszystko sama zrobić, która nikogo nie potrzebuje, a tak naprawdę tam zdałam sobie sprawę, że tak nie jest, że ja potrzebuję być kochana, kogoś, kto mnie obejmie, kogoś, kto mnie weźmie za rękę, kogoś, kto mnie poprowadzi. Nie chciałam wracać już z Medjugorje do domu, ale mnie zawieźli. I wiecie, jak wróciłam do Mediolanu, nie mogłam się odnaleźć. Pierwsze, co zrobiłam, zadzwoniłam do Diego, do tego wydawcy i mówię: słuchaj, miałeś rację. Teraz możesz wziąć moją książkę i możesz ją wyrzucić do kosza na śmieci. Bo udało mi się przekręcić stronę. Udało mi się zacząć wszystko na nowo.
Moja książka była już napisana, ale była pełna nienawiści, pełna goryczy. Pokazywała, jak ty możesz przejść po głowach innych, żeby dojść do sukcesu. A tak naprawdę zdałam sobie sprawę, że to nie jest ta droga. Że tak naprawdę chora to byłam ja. I musiałam wyleczyć moje serce. I wiecie, przez cztery dni leżałam w domu, patrzyłam się w sufit, nie? Bo ja w Medjugorje nie widziałam Matki Boskiej, słońca, co się kręci, nic z tych rzeczy. Ale coś w moim sercu się zmieniło. Do czwartego dnia mówię, słuchaj Jezu, ja cię nie znam. Ja nigdy cię nie widziałam, nie widziałam twojej matki, nie widziałam słońca, co się kręci, nie widziałam żadnych tam jakichś magicznych rzeczy, nie wiem jak się mówi po polsku, które się tam mogły, cudów, nie, co tam się zdarzyły. Mówię, jak ja mogę uwierzyć, że ty istniejesz? I tam usłyszałam znowu ten głos, co mi mówił, żeby iść do kościoła. I sama po raz pierwszy, nikt mnie za włosy nie targał, nie ciągał, poszłam do kościoła. I jak wchodziłam do kościoła z tym pytaniem, jak ja mogę w ciebie uwierzyć, ja nigdy cię nie widziałam. Wydawało mi się, że ksiądz mówi do mnie. To był